Że z pogaństwem się ciągle spotykamy, bo znów przez 20 wieków nagromadzały się i nagromadziły żywioły barbarzyństwa. Dzisiaj zabijanie niewinnych istot to prawo człowieka. Eutanazja to miłosierdzie. Popieranie zboczeń nazywa się nowoczesnością. A tak naprawdę jest to antycywilizacja, gdzie śmierć i piekło zbierają swoje żniwo. I zjednoczenie kontynentu w oparciu o takie barbarzyństwo jest frankensteinowskim tworem niosącym ze sobą woń trupią. A Chrystus jasno powiada: zostaw grzebanie trupów trupom, a ty chodź za mną. Tego tylko ślepiec nie widzi. Tym wszystkim prominentom, co chcą nas na siłę w ramiona trupa unijnego trzymać, wbrew życiu, zamiast słuchać Chrystusowych słów, przypomina Norwid: nie trzebaż to nam jeszcze filozofię uczłowieczyć, politykę i ekonomię uchrześcijanić, praktyki religijne odserdecznić, choćby w nas samych, jeszcze bibułą drukowaną, od siebie dodam medialną, zaklejamy sobie oczy, a słowa natury i liter palcem pisanych Bożym czytać zaniechaliśmy. Słowem, dopiero jesteśmy ludźmi XXI wieku. Jakżeż się to ujawnia teraz, gdy panuje demon strachu z racji tak zwanej pandemii. Nawet w Chrystusowym Kościele zasłaniamy sobie twarz maskami z obawy przed samymi sobą, a oczy przed wypełnieniem przykazania pisanego palcem Bożym sami pasterze każą nam zasłaniać. A potem biadolą, że nie ma ludzi w świątyniach i zwalają winy na państwo. A uderz się w piersi jeden z drugim i powiedz: zgrzeszyłem. Wypędziliście sami ludzi z kościoła, uchylając przykazania Boże i kościelne. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. A czy wiecie, nie wiecie, Częstochowskie ja dziecię, stamtąd idę piechotą, choć daleko z ochotą. Tam na desce złoconej jest bo obraz święcony Matki Boskiej Cudownej, gdzie lud płacze wędrowny.
Rozpoczynamy to kazanie słowami Cypriana Kamila Norwida, by w ten sposób ich hołd oddać Matce Zbawiciela i jednocześnie podziękować za jej przyczyną Troistemu Bogu, że dał nam 200 lat temu jednego z największych poetów i myślicieli, jakich wydała chrześcijańska Europa. Tym samym z ochotą włączamy się w obchody państwowe roku norwidowskiego, bowiem czujemy, że słuszna to decyzja, by uczcić tego, o którym inny wielki duch powie, że zmarła czy wskrzeszona Polska obwieści go poetą swych wnętrzności, synem swoich boleści. Kochani, mówić kazanie o wieszczu to rzecz niezwykle trudna, bo gdzieś w głębi duszy człowiek uświadamia sobie, że staje przed tytanem ducha, wobec którego jest tylko karłem. A to tym bardziej, że w sercu wybrzmiewa głos innego wieszcza, mocarza ducha Juliusza Słowackiego, który o Norwidzie powiada, że Cyprian jest taki duch, od którego ja nic wziąć i któremu nic dać nie mogę. Do tego, by zaniechać mówić o wieszczu Cyprianie Kamilu, dochodzi jeszcze szczere wyznanie innego wieszcza, Zygmunta Krasińskiego, który z pokorą wyznał wobec Norwida: nie odchodzisz na zniknięcie, snów Twych ujrzysz w żywot wzięcie, Tyś nie śmierci łup, skrzydlnym jeszcze wzlecisz lotem, gdy z trupami ja kokotem leżeć będę trup. Jeśli jednak podejmujemy się rzec kazanie o Norwidzie, to dlatego, że zachętę czerpiemy ze słów świętego Jana Pawła II, który chcąc spłacić dług wdzięczności wobec tego poety, wyznał, że czyni to publicznie, gdyż twórczość Norwida pozwalała mu podtrzymać nadzieję pokładaną w Bogu podczas nocy niemieckiej okupacji i trwać przy zadanej prawdzie w okresie niesprawiedliwości i pogardy, z jaką system komunistyczny traktował człowieka.
A w końcu i twórczość tego wieszcza kształtuje i moje myślenie, więc tym skromnym kazaniem włączam się w to papieskie spłacanie długu wdzięczności wobec jego świetlanej postaci. Z wielkiego dzieła, z którego emanuje światło pozwalające wejść głębiej w prawdę naszego bycia człowiekiem, chrześcijaninem, Europejczykiem, wybierzmy li tylko okruchy, no bo ramy kazania nie pozwalają na więcej. Całą resztę pozostawiam wam, słuchaczom, licząc na to, że wielu z was karmi się jego myślami. Nasamprzód przypatrzmy się człowiekowi. Odkrywa przed nami Norwid prawdę, że bycie człowiekiem przerasta nas nieskończenie. O Boże jeden, który jesteś Boże, ja także jestem, choć jestem przez Ciebie. Te słowa mówiące o stworzeniu nas na obraz i podobieństwo Boże stawiają przed człowiekiem ogrom pracy do wykonania, by stawać się podobnym Bogu. Jest to trud największy, bo człowiek według poety jest to kapłan bezwiedny i niedojrzały, który nad sobą musi pracować z potem swego czoła. Na ten trud mogą się zdobyć tylko ludzie, którzy świadomi są tego, że to człowiecze kapłaństwo jest najwyższym zaszczytem. Kto inny ma laur i nadzieję, ja jeden zaszczyt bycia człowiekiem, bo już się znam. Mamy tu echo słów świętego Piotra: jesteście królewskim kapłaństwem, i świętego Pawła: przemieniajcie się przez odnawianie umysłu. Ci zaś, którzy zapominają o tym trudzie stawania się człowiekiem, mają zachwiany sens życia, więc prędzej czy później, mimo sytości materialnej, pojawia się rozpacz. Rozpacz i pieniądz, dwa słowa, tryskają bielmem jej źrenic. Skąd idzie, sobie to chowa, gdzie idzie, zapewne gdzie nic.
Znów słyszymy echo tym razem Chrystusowych słów: cóż człowiekowi przyjdzie, choćby świat cały zyskał, a na duszy szkodę poniósł. Z takiego nie człowieka, karła, obojętnego na to, co Boże, wyrasta samolub. Nie trzeba siebie, wciąż siebie mieć środkiem, by mimowiednie nie stać się wyrodkiem. Dziś właśnie zauważcie taki model, nie mający nic wspólnego z kapłańskim charakterem osoby ludzkiej, jest zewsząd propagowany. Są to żałosne wysiłki pyszałków, co usiłują dziś grać rolę Boga. Zwłaszcza teraz. O nich Norwid powiada: ostrzeż się przeto mistrzów tego wieku, bo pacholęta bose 100 000 razy więcej niż oni wiedzą o człowieku. Kto zatem jest naszym mistrzem w stawaniu się człowiekiem? Ten, który stał się nim dla naszego zbawienia, Jezus Chrystus. O nim Pismo Święte mówi: przeszedł przez ziemię dobrze czyniąc. A zatem w imię Boga bez skazy przejdźmy życie, wszak niedługa droga. Jakie mamy środki ku temu? Te, które otrzymaliśmy od Boga. Wiarę, nadzieję i miłość. Każdy niechaj głosem duszy swojej śpiewa pieśń o miłości, wierze i nadziei. I przypatrzmy się najpierw, jak wygląda życie z wiary. Ano tak, że gdy się modlimy do Ojca w niebie, to wierząc mówimy: bądź wola Twoja, nie tak jak na ziemi, więc nie wygodniej jak, lecz jak jest godniej. Jak z nadzieją? Rozpalać ziemię sumieniem, wbrew wszystkiemu, bo siłę czerpie się z krzyża, a on nie zawodzi, odkąd Zbawiciel sprawił, że krzyż w błękit się przemienił i rósł, bo to jego ostateczna stacja. I wreszcie życie z miłości według poety. Za Panem Jezusem, powtórzy poeta, a miłość to czyni, że się niewinny często za winnego wini i oto wzajem noszą brzemiona niewłasne. A za świętym Pawłem powie: mamyż dziś miłość, tej, co to póty, póty jest cierpliwa, bo dość ma tego, że dość nigdy nie ma.
A zatem kończąc myśl o człowieku, zachęcam was wraz z poetą, idąc z krzyżem swego człowieczeństwa za Jezusem, dobre odczytuj i kończ w sobie. Przejdźmy teraz do norwidowskiej myśli o ojczyźnie i narodzie. Znamy, no chyba wszyscy, ze szkoły zdanie: ojczyzna jest to zbiorowy obowiązek. Ale dlaczego tak jest, tego już nas w szkole nie uczono, przynajmniej jak ja chodziłem do szkoły. Otóż jest tak przede wszystkim ze względu na korzenie, z jakich pojęcie ojczyzny wyrasta. A te ma w tradycji mesjańskiej Starego Przymierza, w tym kluczu Dawidowym, co usta nam otworzył i w Rzymie, co nas nazwał człekiem. Zatem z Rzymu, ubogaconego krwią męczenników, promień chrześcijaństwa popłynął na świat i tu cywilizacja polska ma swe źródlisko. Zatem słowo ojczyzna rodzi się stanowczo i właściwie z chrześcijańskiej potęgi. Z tych korzeni, którym mamy być wierni, wyrasta to dziedzictwo, któremu Norwid nadaje miano szlachectwa polskiego. Ono zaowocowało w prawdy większe i piękniejsze, niżeli kiedykolwiek jakikolwiek naród miał. I na jego tle stawia wieszcz zadanie do rozwiązania, co to jest Polak. Żeby je rozwiązać właściwie, powiada, trzeba nie być dzisiejszej Polski obywatelem, ale trochę przeszłej i dużo przyszłej. Czyli sięgając do polskiego dziedzictwa, nosić w sobie świadomość, że jesteśmy synami narodu szlachetnego. Wbrew temu, co nam wmawiają tak zwani polscy politycy, pseudonaukowcy, mass media zalatujące szpekiem, czosnkiem i cebulą. I tak świadomie idziemy do ziemi obiecanej, a jest ona obiecaną nie dlatego, że winne grona w niej będą większe niż gdzie indziej i że w niej mleko i miód płynąć będzie, ale dlatego, że zapowiedziano nam na Golgocie, że prawda zwyciężyła i że my przez to w sukcesję dokonanej prawdy onej wchodzimy.
Jeśli ją odrzucimy, to może nastąpić to, czego jesteśmy już świadkami, mianowicie, że powietrze prawdy może się tak zanieczyścić, iż nic wznioślejszego nie rozwinie się w narodzie. Naród, tracąc przytomność, traci obecność, nie jest, nie istnieje. Jeśli zaś przyjmiemy tę Chrystusową sukcesję, to możemy być pewni, że Przedwieczny wciąż historię pisze i żadnemu z ludzi jej nie zbraknie, dopóki są białe karty, na których pisać można. Tak wygląda u Norwida to, co jest przeszłością i przyszłością narodu. Ale co z tym, co dziś się nazywa, czas, w którym my żyjemy? Mówi wieszcz głosem narodu, który zakorzeniony w szlachetnej przeszłości, z Chrystusem królującym z krzyża wykuwa przyszłość, jest harmonia ojczysta, mieczem jedność i zgoda, celem prawda. Taki naród idzie przez krew, popiół, poprzez rozczarowania i przez słowo, przez milczenie pokory i to, co się dziś nazywa. I objaśniam. Przez dziś tedy rozumiem to poświęcenie się codzienne, cogodzinne, cochwilowe i to widzenie w każdej dobie narodowego interesu, które jedno podoła okolicznościom tak splątanym jak naszym. Dla narodu zatem winniśmy pracować, bo naród jest to najstarszy po Kościele obywatel na świecie. Tylko tacy ludzie, świadomi swej przeszłości i przyszłości, dalekosiężnie kochają swój naród, nie w duchu ciasnego nacjonalizmu, ale z Boga. I wtedy ma poeta słuszność, gdy mówi: czas idzie szlachty Chrystusowej, sumienia głosu i wiedzy bezmowej. Czas idzie i prości się droga, strach tym, co dzisiaj bać się uczą Boga. Tymczasem współczesność nasza jest chora. I nawet jeśli Polacy tego nie czują, oznacza to, że trzeba nad nimi ciężko pracować, by w końcu pojęli, że historycznym przeznaczeniem Polski nie jest bycie zbiegowiskiem półgłówków manewrowanych sprawnie przez grupę kilkuset inteligentnych cymbałów.
Kiedy Polacy nauczą się, że należy zaufać tylko tym ludziom, którzy tak myślą i czynią, jak uczy wieszcz, innych wyrzucać z życia publicznego bez pardonu? Kiedy my to zrozumiemy? Tyle o zbiorowym obowiązku, co nosi miano ojczyzny. Odpocznijcie troszeczkę, wytrzymajcie jeszcze jedną myśl. Nasz święty papież Jan Paweł powiada, że Norwid to myśliciel europejczyk. Jakimż słowem zatem przemawia do Europy, która rozpoczęła nowe stulecie swego istnienia? Wszystkim tym, co usiłują uszczęśliwiać społeczeństwa i świat, przypomina bardzo jasno, że ludzkość bez boskości samą siebie zdradza, a to powoduje nie jedność i ład, lecz chaos. Bo ład ostatecznie jest z Boga, a Bóg jest miłością. Dlatego powiada, wszelkie rządy oparte na miłości są błogosławieństwem opatrzności, zaś oparte na nienawiści są fatalną plagą. Doświadczamy tego na własnej skórze. Tym wszystkim, którzy nadzieję pokładają i nadal <laughs> pokładają w takim tworze jak nieboszczka Unia Europejska, uważając, że spływa z niej na nas samo szczęście, przypomina Norwid, iż nadzieja mimo zwycięstwa na Golgocie odnadzieja się nieraz na powrót. To zwycięstwo bynajmniej nas od pracy i obowiązków nie uwolniło, choćby dlatego, że z pogaństwem się ciągle spotykamy, bo znów przez 20 wieków nagromadzały się i nagromadziły żywioły barbarzyństwa. Dzisiaj zabijanie niewinnych istot to prawo człowieka. Eutanazja to miłosierdzie. Popieranie zboczeń nazywa się nowoczesnością. A tak naprawdę jest to antycywilizacja, gdzie śmierć i piekło zbierają swoje żniwo. I zjednoczenie kontynentu w oparciu o takie barbarzyństwo jest frankensteinowskim tworem niosącym ze sobą woń trupią. A Chrystus jasno powiada: zostaw grzebanie trupów trupom, a ty chodź za mną. Tego tylko ślepiec nie widzi.
Tym wszystkim prominentom, co chcą nas na siłę w ramiona trupa unijnego trzymać, wbrew życiu, zamiast słuchać Chrystusowych słów, przypomina Norwid, nie trzebaż to nam jeszcze filozofię uczłowieczyć, politykę i ekonomię uchrześcijanić, praktyki religijne odserdecznić, choćby w nas samych, jeszcze bibułą drukowaną, od siebie dodam medialną, zaklejamy sobie oczy, a słowa natury i liter palcem pisanych Bożym czytać zaniechaliśmy. Słowem, dopiero jesteśmy ludźmi XXI wieku. Jakżeż się to ujawnia teraz, gdy panuje demon strachu z racji tak zwanej pandemii. Nawet w Chrystusowym Kościele zasłaniamy sobie twarz maskami z obawy przed samymi sobą, a oczy przed wypełnieniem przykazania pisanego palcem Bożym sami pasterze każą nam zasłaniać. A potem biadolą, że nie ma ludzi w świątyniach i zwalają winę na państwo. A uderz się w piersi jeden z drugim i powiedz: zgrzeszyłem. Wypędziliście sami ludzi z kościoła, uchylając przykazania Boże i kościelne. Jest, kochani, nad czym myśleć. Więc tę parę garść norwidowych myśli, co nie nowe, przedstawiłem wam w tym kazaniu, dziękując Bogu za postać wielkiego wieszcza. Skoro zaczęliśmy kazanie o Pani Jasnogórskiej, to zakończmy je słowami litanii Norwida ku jej czci. Czym bez fiat Matki Najświętszej byłby świat i Polska i człowiek, to ujawniają nam słowa, a przeszłość jadem upita grzechowym, a przyszłość pusta, a pomiędzy nimi rozpacz. I co by było, myśl się sama trwoży, śmierci pustkowie, Matko łaski Bożej, módl się za nami. Jaka zaś treść ukryta w Maryi fiat niech mi się stanie, niech nam odsłoni następne litanijne wezwanie. Czy prawda, że się prawda urodziła i że Stworzyciel stawa się stworzeniem? Albo gdzie miłość czystsza i wznioślejsza między wszystkimi wszech serc miłościami, prócz tej miłości, Matko Najśliczniejsza, módl się za nami. Resztę wezwań z litanii Norwida ku czci Maryi odczytajcie w domu sami, jak macie tę litanię.
Na zakończenie wraz z wieszczem i Panią Jasnogórską, Królową Korony Polskiej, zanieśmy wezwanie do Troistego Boga. I nucę Kyrie eleison i Chryste eleison. Niby krople przeźroczyste, Chryste, usłysz nas, głos daj, który może przeniknąć słowo i stanąć u celu. Chryste, wysłuchaj, Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się, Synu nasz Odkupicielu, zmiłuj się, Duchu Święty, Trójco cała, zmiłuj się, zmiłuj, chwała, chwała, chwała. Amen.